Cześć. Cześć.
Nie.
A idiotko wyciśnij Discordzie.
To jest grill u Gawrona, psy to kręcą z drona.
<laughs> Ciota.
No nie mogę tego zbindować sobie.
Jedynką.
To jest grill u
A.
<laughs> Trzy, cztery. U, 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 u. <laughs> U, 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 u. <laughs> U, u, u. Dobra, chodź.
No i co tutaj się robi?
Nie wiem. O kurwa, wyjebało na statek gdzieś. Otworzyłaś drzwi? Po chuj ty otwierałaś drzwi? Eee... Ej, ej, ej! Ty kurwo! Czemu my nie sprawdziłyśmy, na czym ta gra polega tak ogólnie?
Będzie śmiesznie, jak będziemy wszystko na żywie, na żywioł robić. Oliwia? Oliwia! Oliwia!
Co?
Hejka.
Ole. O kurwa.
Mam rybę. Chcesz rybę?
Co?
No i widzisz, znalazłam kurwa kluczyk, bo ja skanowałam.
Skanowanie, nie skradanie, kurwa.
No i co kurwa psujesz od razu?
Ja to niosłam, debilu jebany. Co? Co?
No idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, idź tam, no idź tam.
Co ty odpierdalasz?
No idź. No, idź.
Co to jest? Co to kurwa jest? Ja się przestraszyłam dźwięku.
Dzień dobry, poproszę bilet do Krakowa. Normalny? Nie! Popierdolony!
Jezus Maria. No nie otwieraj tego, ty debilu jebany.
<laughs> Dobra, Jolo, ja się nie boję, pozdro.
Bez. O, cześć.
Gdzie ty jesteś? O kurwa, ta świnia tam jest, Kajda go widzę!
Ten! Kałamarnica, jak to się nazywa? Krokodyl.
Wake the fuck up, samurai.
<laughs> Nie, otworzyłam szampana.
Wtorkowy kubełek K F C.
Oliwia?
Justyna, to mnie zaatakowało przy wejściu, kurwa, ja się boję.
czternaście kawałków kurczaka tylko dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zaatakowało.
Tylko w K F C.
Atakuję? Nie, to nie atakuję. O chuj tu chodzi z tym?
To mnie zaczęło napierdalać. Na, na dworze też są jakieś pojebane dźwięki.
Ale jesteś w statku. Znaczy byłaś w statku.
No jeszcze nie.
A, a gdzie ty, gdzie, gdzie ty się zespiłaś?
Ja, ja się nie umarłam. Ja nic nie widzę.
Jamy te!
<laughs> Nawet.
O, butelka. Co to robi? Mam butelkę. Dobra, kurwa, weszłam gdzieś.
Ej, pokazuje mi na dworze, jak jestem, że to jest godzina śmierci.
Już mi nic nie ma.
Mam czaszkę obok.
A ja wziąłem...
O kurwa! O kurwa! Jakaś radiacja! Yo! Yo, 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 gdzie ty jesteś?
Tutaj w tym pomieszczeniu nie wiem jak wyjść.
I dostałam jakieś powiadomienie, że musimy spierdalać na chatę. Gdzie ty kurwa jesteś?
I właśnie kurwa nie wiem gdzie ja jestem. Jest to jakaś mapa?
Nie. Ej, ale weszłam z powrotem tu i jak to zaraz przyjdzie znowu do mnie, to się zajebie. Ty masz tam tak ciemno. O ja pierdolę, Justyna. Na statek odleciał.
A. O kurwa.
Ja tylko wyszłam i zobaczyłam autopilot i widzę, jak statek leci.
No słuchaj, no... To trzech razy sztuka.
A, czyli to coś, co ja wypierdalałam, no to <laughs> trzeba było zbierać. Bo trzeba zapamiętać, gdzie to jest. ósma zero dwa, dobra, zapierdalamy, chodź. O kurwa, pierdolną piorun. Dobra, zbieramy złom i spierdalamy. Ej, to mi zajebało ogórki! To do mnie wraca, to do mnie wraca! To do mnie wraca, kurwa! Kurwa!
No wiem gdzie weszłaś.
Ty, to mi zajebało ogór... Jak kurwa hands full. Ej, mam jakiś totalny mocny złom i chyba mog- mogę z tym wrócić do domu.
To wracaj.
No ale nie wiem, jak stąd wyjść. Po pierwsze, a po drugie, miałam słoik ogórków, kurwa. To kurwisko mi zabrało.
Ja pierdolę go tam widzę, Justyna. Justyna!
Czekaj, nic nie widzę.
Ja nie wiem, jak stąd wyjść. Pozdro! Zamykam szmacie drzwi. Dobra, to jest koniec. Jeżeli to chce mnie zabić, proszę bardzo, spróbuj. Try me, bitch. To do mnie idzie. To do mnie idzie, help. To do mnie idzie, ja nie mogę biec, to do mnie idzie. To za mną biegnie, kurwa, help! Jak to mnie pierdolnie. Ale, czekaj, co?
Co?
Czekaj, dostałam powiadomienie, że jeżeli tego nie pierdol, pierdolną w to piorun, Justyna, jeżeli tego nie opuszczę, to ją zabiję. Jak ja mam to przenieść ze statku, kurwa?
G, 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 G.
Ale ja to puściłam, tylko w to napierdala piorun. Pa, to kosztuje czterdzieści dolców, ja się zajebię prędzej, zanim to odniosę. Pierdolę to! Pierdolę! Próbowałam. Nie no, ja pierdolę, biją mnie pszczoły, kurwa, co to jest?
Ej, chyba nam się woda.
Yo! Ja też!
No bo ja jestem już przy wyjściu, a wejściu, a ty?
Ja nie żyję. Wyszłam ze statku i zostałam zajebana.
To resetujemy?
O kurw...
Resetujemy.
<laughs> Dobrze, że...
Widziałaś to? Widziałaś to?
Ja to widzę, dobrze, że ja zdechłam ogólnie. Dobrze, kurwa, że zdechłam.
Nie.
Nie.
Nie. Nie. Nie. Nie. Nie. Kurwa.
To nas gdzieś wierzy do tego miejsca. A bo miałyśmy zarobić sto trzydzieści złotych w trzy dni, zarobiłyśmy zero. I deadline'a też mamy zero i to nas zawozi tam. I to nas chyba zajebie.
Nie. Nie, spierdalam, uciekamy przed tym.
Co to odpier...
Chciałam tam skoczyć.
Zdechłaś? A. Ty kurwa czaisz, że to co chyba miałam podnieść, to, to miałam tutaj dać, a ty z tym spadłaś?
To nie.
Mamy coś na statku do podniesienia? No idzie hajs zero, kurwa. Gdzieś
Your hard work is invaluable to the company.
szmata dała zero złotych, kurwa. Pierdalam! Chuj wam w cipę.